Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne strzelczyki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również strzelczyki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zapraszam do oglądania, do słuchania, a osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, zapraszam, zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne, ogniste strzelczyki, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 10 do 16 kwietnia roku 2023. Zobaczymy, jakie energie idą do Was w tym jeszcze świątecznym, ale już poświątecznym tygodniu. Na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać. Także nie gadamy, zaczynamy. I okej, strzelczyki, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie z Wami rezonować, nie wszystko będzie do Was pasować. Bierzcie wyłącznie to, co się zgadza, a co się nie zgadza, odrzucajcie. I nie bierzcie na siłę oczywiście tego przekazu, jeśli kompletnie nie Wasza historia, kompletnie nie Wasze energie. Jeśli się nie zgadza, to zapraszam do ascendentu znaku księżycowego Wenus, Mars. Być może tam przekaz jest właśnie dla Was. Dobra, strzelczyki, zaglądamy. Czym Was zaskoczy ten nowy tydzień. Także zaczynamy. Ok, jeszcze tylko nabieram powietrza i lecimy. Wyzwanie dla Was na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach, taka ogólna sytuacja finansowo-zawodowa. Co ciekawego w miłości, również ogólna sytuacja miłosna. Dobra, i karta rada. I karta rada. <laughs> Dobra. Ojej, dobra, strzelczyki, dobra, wyzwanie dla Was na ten tydzień, tak? Energia z zewnątrz, którą bierzemy lub odrzucamy. Troszkę Wasza energia, Wasze osobiste wyzwanie, aura, klimat tego tygodnia. Wiecie, bardzo nie lubię odwróconego maga. Przyznaję się z góry. Dobra, strzelczyki. Skorpion, tak? Wyzwaniem dla Was, dla niektórych z Was w tym tygodniu może być jakiś zodiakalny skorpion. Jeśli macie i wiecie co, ten skorpion o tyle będzie skomplikowanym osobnikiem w Waszym życiu, bo ten skorpion będzie próbował Was namówić do złych rzeczy. Będzie próbował Wami manipulować, będzie próbował wprowadzić zamęt w Waszym życiu po prostu. Lub po prostu będziecie mieli do czynienia z jakimś osobnikiem, niekoniecznie skorpionem, ale jakimś osobnikiem, który nie ma dobrych, czystych zamiarów. Więc jeśli w pracy, to ktoś tutaj będzie próbował Wam dosłownie kopać dołki, tak, pod nogami. Jeśli w uczuciach, no to tutaj możecie mieć do czynienia z osobą nie do końca uczciwą, z jakimś takim uwodzicielem, uwodzicielką, takim, wiecie, kimś, kto zdobywcą, zdobywczynią serc, ciał, wręcz co to robi, co ma zrobić i sobie idzie <laughs> w swoją stronę. Także miejcie to na uwadze. Ale wiecie co, jeśli chodzi o Wasze takie bardzo osobiste wyzwanie, takie, nie?
To mi się tutaj, drogie strzelczyki, pojawia, że w tym tygodniu możecie uprawiać czarnowictwo, tak? Takie niefajne czarnowictwo, które powoduje, że macie takie poczucie zwątpienia, że wy sobie z czymś nie dacie rady, nie? Z czegoś, to spowoduje u Was takie poczucie, że wiecie, tak troszkę lenistwo gdzieś tam się u niektórych z Was wykaże, takie brak wiary we własne możliwości, tak? Stracicie takie poczucie, że dacie radę. Mhm. Brak wytrwałości. I to może spowodować, drogie strzelczyki, w tym tygodniu, że Wy nie zrealizujecie czegoś, co sobie zaplanowaliście w tym tygodniu. Tak? Czegoś nie doprowadzicie do końca. Nie będziecie wytrwali. Mhm. Także strzelczyki, tutaj warto troszeczkę mieć się na uwadze, bo z jednej strony to może być właśnie po prostu taki, wiecie, gorszy tydzień, ten stan, kiedy nam się nie chce, albo ten stan, kiedy zaczynamy wątpić w swoje umiejętności, w swoje kompetencje, w to, że damy radę. Taki gorszy stan, wiecie, bywa czasami tak, lub właśnie, chociaż tutaj aż tak mam ciągle wrażenie, tak gdzieś kuje mnie tak <laughs> ta informacja, że ktoś będzie próbował właśnie wpłynąć na Was w ten sposób, że będzie Wam wmawiał, że co to, po co się, strzelcu, za to bierzesz, kiedy Ty sobie nie dasz sobie z tym rady, nie poradzisz sobie, tak? Ktoś będzie próbował właśnie wpływać na Wasze właśnie takie poczucie własnej wartości, własnych umiejętności, więc tutaj miejcie się na uwadze, drogie strzelczyki. No i dobra, i lecimy do pracy i właśnie. I wiecie co, i w tej pracy, troszkę pracy będzie. Właśnie, i tutaj też jest, i będzie tej pracy i teraz tak, mogą być dodatkowe zajęcia, mogą być dodatkowe zlecenia, mogą być jakieś konieczność dopracowania czegoś, zajęcia się czymś jeszcze raz, tak? Ktoś być może daje Wam kolejną szansę, żeby coś tam nanieść, jakieś poprawki w jakimś tam źle wykonanym zadaniu, prawda? Mogą się gdzieś pojawić jakieś, wiecie, negocjacje, jakieś przygotowania właściwie do negocjacji, ważnych negocjacji. Coś tutaj trzeba dopracować, jakieś tutaj są rozmowy, jakieś problemy się mogą pojawić w firmie, problemy z prowadzeniem działalności i trzeba tutaj nad czymś mocno popracować, dosłownie nawet po nocach czasami posiedzieć, prawda? Jeżeli ktoś na przykład szykuje się do rozmowy kwalifikacyjnej, ktoś przygotowuje właśnie się do tego, żeby zdobyć jakąś pracę, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. I wiecie, i tu mi się właśnie pokazuje z tą dwójką tutaj mieczy, że strzelczyk zastanawia się, czy da sobie radę. Tu jest ta niepewność, tak? Tu jest ta utrata właśnie wiary w swoje możliwości. To jest takie zastanowienie, czy to jest sens, czy ja sobie dam radę, nie?
Także tutaj strzelczyki, miejcie się na baczności i jeśli trzeba popracować, bierzcie się do roboty, podwijajcie rękawy po samą szyję i do roboty i lepiej tutaj nie wątpić, lepiej tutaj nie wątpić, lepiej przetrzeć te oczy, tak, prawda? I nie to, że sobie wmawiać, że tam to nie ma sensu, tak? Że to nie ma sensu, bo jeżeli będziecie siedzieli w tej energii tej dwójki mieczy, to wy nie dostrzeżecie po prostu tych potencjalnych możliwości, potencjalnych szans, tak? Że to się da zrobić, bo to się da zrobić, tylko właśnie tutaj mam wrażenie, że ten gorszy stan lub te osoby, które będą wpływać, będą Wam wmawiać, że zrobiłeś to raz źle, to drugi raz Ci się to nie da tego naprawić, poprawić. Nie dajcie sobie tego, strzelczyki, wmówić. I wiecie co? Jeszcze teraz tak, propos tych przetarcia oczu. Strzelczyki, jeśli będziecie mieli dużo pracy, a tutaj mi się pokazuje, że będziecie mieli dużo pracy, raczej takiej umysłowej, gdzieś, gdzie trzeba będzie usiąść przy biurku, nawet czasami po nocach i trzeba będzie tutaj poprawić te dokumenty, nanosić te poprawki i tak dalej, i tak dalej. To kochani, zadbajcie o dobre światło, co? Nie siedźcie też za dużo przed komputerem, kochani, bo mogą Was boleć oczy, możecie mieć jakiś tutaj pogorszony wzrok, nie? Takie coś ze wzrokiem, coś mi się tutaj pokazuje, jakieś bóle głowy, więc uważajcie na siebie, nie? Jakieś kropelki sobie kupcie, nie wiem, ktoś nosi okulary, to dbajcie o te okulary. Także tutaj taka malutka jeszcze przestroga. I wiecie, jeszcze tak szybciutko jeszcze powiem, gdzieś jest jakiś strzelczyk lub macie kogoś w swoim otoczeniu, kto ukrywa problemy ze znalezieniem pracy, bądź ukrywa problemy finansowe, tudzież jakieś problemy, które pojawiły się w firmie. Być może Wy, strzelczyki, macie jakieś tutaj problemy i nie chcecie, żeby się to wydało i siedzicie, ślęczycie nad tym właśnie problemem, jak go rozwiązać, tak? Tylko pamiętajcie, jeszcze tutaj ważne, dopowiem Wam, nie wątpijcie, nie zwątpcie w swoje możliwości i nie pozwólcie, żeby ktoś spowodował, że Wy zwątpicie. Dacie radę, dacie radę, może gorszy tydzień, ale dacie radę, tak? Dacie radę. Także tutaj nie dajcie się temu odwróconemu magowi i nie dajcie się tej dwójce mieczy. Dacie radę, wszystko jest do pokonania. <laughs> Także tutaj taka informacja. Dobrze, kochani, i przechodzimy do miłości. I powiem Wam tak. Przykra prawda wychodzi na jaw. <clears throat> Przykra prawda wychodzi na jaw. I z jednej strony może się, kochani, okazać, że ktoś próbował wami manipulować, tak? Że ktoś był nie do końca szczery wobec Was. I to wychodzi na jaw. Mam nadzieję, że to nie wy, strzelczyki, ale jeśli zrobiliście coś niefajnego w stosunku do swojego partnera bądź partnerki, no to tutaj, no niestety może to w tym tygodniu wyjść na jaw, tak? Ktoś się o tym dowiaduje. Ale wiecie co, wszelkie kryzysy w związku, jakie mieliście ostatnio właśnie w relacjach swoich, mam wrażenie, że były spowodowane manipulacjami i wtrącaniem się osób trzecich, nie? Osób z zewnątrz. Ktoś chciał Wam zaszkodzić, Waszej relacji, Waszemu związkowi, nie? Komuś bardzo zależało, mam wrażenie, na tym, żeby Was ze sobą skłócić. I to w tym tygodniu wyjdzie jak najbardziej na jaw. Tak? Wyjdzie na jaw i tutaj będziecie mieli tego manipulanta, o którym mówiłam na początku. Będziecie wiedzieli, w kogo tutaj uderzać. Właśnie i to może być, kochani, ktoś z trygonu wody. Może to być właśnie ten skorpion wspomniany lub jakiś raczek, ewentualnie rybki, jeśli macie. Ale to nie musi być, ja tylko mówię, co mi tutaj się w kartach zaznaczyło. No. Wiecie, tu jest jeszcze taka informacja, że jeżeli poznajecie kogoś nowego w tym tygodniu, to nie idealizujcie tego człowieka, nie patrzcie na tego człowieka przez różowe okulary, bo mam wrażenie, że to nie jest gra warta świeczki. To nie jest gra warta świeczki. Ktoś Was próbuje wykorzystać. No. Także uważajcie na to, uważajcie na to. Uważajcie na to przede wszystkim, żeby nie patrzeć na nowo poznane osoby właśnie przez różowe okulary, bo to ktoś się może wydawać fajny, nie? Ktoś się wydawać może bardzo atrakcyjny, który się świetnie wpisuje w wasze kanony, prawda, miłości i atrakcyjności, ale ta osoba nie do końca będzie wobec was szczera, coś będzie ukrywała lub jest jakaś osoba, która będzie chciała na trzeciego się wepchać, wiecie, o co chodzi, nie? Odbić Was na przykład komuś lub no Strzelczyku lepiej, żebyś Ty też się nie bawił w takie historie, że będziesz chciał tutaj kogoś odbić tylko dlatego, że ktoś jest atrakcyjny albo o tak, o, z zemsty jakieś, nie? Także uważajcie, Strzelczyki, na to. Tu ogólnie podsumowując miłosny przekaz, Strzelczyki, tu jest wyraźnie prawda wychodzi na jaw i ona się obroni sama i manipulanci wszelkiego kalibru <laughs> i koloru i gabarytu wychodzą na jaw, także miejcie się tutaj na baczności. Jeśli Wy macie coś do ukrycia, no to niestety nie uda Wam się ukryć. A jeżeli ktoś ma do ukrycia właśnie przed Strzelczykiem, to też się tego raczej nie da ukryć. Także tutaj wszystkie nieuczciwości wychodzą na jaw. Dobrze, kochani, i przechodzimy do rady i teraz tak powiem. Królowa Mieczy, nie? I ona to jest taka fajna królowa, bo ona zawsze radzi, że im mniej emocji wkładamy w niektóre sytuacje, w niektórych ludzi i w niektóre, prawda, czynności, tym bardziej poprawna interpretacja tej sytuacji. Więc Strzelczyki, dokładnie przyglądajcie się rzeczywistości, tak? Bo być może pokierują Wami niekiedy emocje, które no, wskażą Wam nieodpowiednią drogę. A pamiętajcie, im mniej emocji, im więcej na chłodno, na sucho, tak? Nie będziecie ulegać tym emocjom, tym swoim uczuciom, to te działania będą bardziej skuteczne i decyzje też będą bardziej takie skuteczne. Tu takie troszkę działanie techniczne niż w tym tygodniu się u Was objawi. I jeśli wychodzą te manipulacje, jeśli wychodzą te trudności, no to nie poddawać się temu, tylko wiecie, na sucho, podnieść głowę do góry, nie? Broda wysoko, dobra, ja dam radę, niech będzie, niech wyjdzie ze mnie taki zimny, wyrachowany człowiek. Ale właśnie w tym tygodniu wszystko zależy od tego, jak zareagujecie na te wszystkie sytuacje. Pamiętajcie, tak? Bądźcie tacy Niezawodni sami dla siebie, tak? Mhm. Nie ulegajcie, nie ulegajcie emocjom i nikt Wam raczej w drogę nie wejdzie. Także w ten sposób. Dobra, strzelczyki, no ciekawe też macie przekaz. W sumie wszystkie znaki mają ciekawe przekazy w tym tygodniu. Aniołek dla Was rada. Dziękuj za dobro i pomnażaj je. Mhm. Tylko wiesz co, strzelczyku? Dziękuję za takie dobro, które skierujesz sam w sobie, bo sam dla siebie, tak? Bo strzelczyki, Wy w tym tygodniu zadbajcie o to, żebyście byli dobrzy dla samych siebie, bo tutaj trochę wyjdzie nieciekawych sytuacji, prawda? I jeżeli zadbacie o swoje dobro, dobrze zinterpretujecie niektóre sytuacje i innych ludzi, to to właśnie będzie rokowało na przyszłość, tak? Później będziecie mieli bardziej otwarte oczy, otwarte głowy na to, żeby unikać niefajnych ludzi i niefajnych sytuacji. Także dziękujcie za to, że Wam się uda tutaj dosłownie zdemaskować niektóre sytuacje niektórych ludzi, a później będziecie to tylko i wyłącznie pomnażać. <laughs> Także tego Wam życzę, strzelczyki, na ten tydzień, pięknego, wspaniałego tygodnia. Miejcie szeroko otwarte oczy, nie wątpcie w siebie. Nie, nie, nie. Strzelczyk niech w tym tygodniu nie zwątpi nawet przez moment. Trzymam za to kciuki. Także pięknego, wspaniałego tygodnia. No i co? My widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!